A nie! <laughs> Cześć kochani, witam serdecznie w dzisiejszym odcineczku. Na początku... O! <laughs> Widzę, że tutaj nawet dostaliśmy pozdrowionka od gracza, który akurat widział, jak się z wami witam. <laughs> Na początku chciałabym, słuchajcie, pozdrowić kolejną osóbkę. Także pozdrawiam Makao, dziękuję za tego subka, dziękuję za dzwoneczek. Według YouTubka subskrybujesz mnie już rok, także naprawdę, naprawdę długo. Wielkie, wielkie dzięki. No i cóż, zobaczymy, czy wrócisz do tej gry. <laughs> I cóż, jeżeli ktoś jeszcze chce właśnie wystąpić w takich pozdrowionkach, chce dostać takie pozdrowionka, to oczywiście zostawiajcie komentarz, hashtag dzwoneczek po zasubskrybowaniu kanału i kliknięciu dzwoneczka. No i cóż, nie przedłużam, zaczynamy! Jak wiecie lub nie wiecie, odbył się ostatnio live z Soulworkera, gdzie dobijaliśmy level, no bo właśnie brakowało mi levelka do tego questa. I pomyślałam, że fajnie będzie zrobić po prostu razem live'a, bo i tak musiałabym expić jakieś 2 godziny, tak czy siak, a tak przynajmniej razem, wiecie, spędziliśmy czas, było zabawniej, było fajniej. No i właśnie podczas tego live'a trochę fajnych i niefajnych rzeczy się nadziało, dość sporo emocji, natomiast cały czas, słuchajcie, ze mną byliście, cały czas leciały łapki w górę, za co jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. I oczywiście, jeżeli ktoś omija takie live'y, bo nie dostaje powiadomień, czy z innych powodów, to pamiętajcie, że zawsze można sobie obejrzeć powtórkę. Natomiast jeżeli macie problem z powiadomieniami, albo po prostu chcecie być na 100% pewni, że nie ominiecie właśnie live'ów czy odcinków, to pamiętajcie, że macie linki do moich social media, macie grupę na Facebooku, macie Discorda, gdzie o wszystkim Was po prostu zawsze informuję, podlinkowywuję rzeczy i dzięki temu nic po prostu Was nie omija. Słuchajcie, ale ile ja mam dzisiaj historii? <laughs> Ile ja mam dzisiaj historii?
Jak wiecie lub nie, niedawno były Zecika urodziny. No i postanowiliśmy, że zorganizujemy imprezę urodzinową. Z tego powodu, wiecie, sprzątam całe mieszkanie i tak myślę, no w sumie jest to już czas, żeby umyć te okna. No i myję okna, myję okna, myję okna. I nagle okazało się, że dosłownie umyłam tylko w dużym pokoju okna i drzwi balkonowe i skończył się ręcznik papierowy. No to takie, no spoczko, no trudno się mówi. Napiszę do Zecika, zrobi zakupy, wieczorem kupił, przyniósł. Następny dzień, czyli dzisiaj. Myję, słuchajcie, resztę okien. I myję okno w sypialni. Umyte, wszystko w porządku. Zamykam i otwieram, chcąc zostawić uchylone. I mi się otwiera całe okno. I słuchajcie, ja cała w strachu, że zepsułam. Zamykam, otwieram ponownie, no nie działa. Coraz bardziej, coraz bardziej zeschizowana, że to jednak nie przypadek, tylko zepsułam. Parę razy, słuchajcie, próbowałam, no nie działa. Zamknęłam teraz może na jakąś godzinę i wróciłam i powolutku znowu próbuję. Zamykam, otwieram, znaczy otwieram, zamykam, otwieram i takie działa! Słuchajcie, ja się tak przeraziłam, że ja zepsułam okno i że będzie teraz nieszczelne i że na zimę trzeba będzie wymieniać. A że to po prostu, słuchajcie, masakra była. Ale działa. <laughs> Naprawiłam, czyli teoretycznie zepsułam i naprawiłam. Ale działa. <laughs> Powiem wam, że to już mi się w tym mieszkaniu zdarzyło po raz drugi i nawet nie wiem, czy po raz drugi w tym samym miejscu, z tym samym oknem. Więc jeżeli wiecie, z jakiego powodu coś takiego się dzieje, że wiecie, jak macie okno i otwieracie je, żeby uchylić, tak, żeby to tylko górna część była otwarta, nie całe na oścież. Co robię nie tak, że mi to tak się później psuje? Wydaje mi się, że ani nie szarpię tego okna, ani nic, że w miarę wszystko delikatnie robię, że wiecie, domykam bardzo dobrze. A nie mam pojęcia, czemu takie sytuacje przytrafiają się tylko mi. Zecik tak nie miał ani razu, a mi się to już zdarzyło drugi raz. <laughs> Więc no, nie przyznałam mu się. <laughs> Nie przyznałam mu się, jeszcze nie mówiłam, myślę, trudno, wróci, to mu się przyznam, ale najpierw spróbujmy naprawić samemu. Na szczęście się udało. Także wielka, wielka ulga, ale emocje były okropne. Okropne, <laughs> naprawdę.
Dajcie znać, czy wam się kiedyś przydarzyło coś takiego. Albo czy w ogóle u kogoś w domu coś zepsuliście i na przykład była tego typu sytuacja, że nie do końca <laughs> wiedzieliście, jak sobie z tym poradzić i co z tym zrobić. No i cóż, jeszcze takiego z nowości, z nowych rzeczy. Nie wiem, czy was to interesuje, ale nagrałam dość sporo odcinków, jeżeli chodzi o serię z The Sims 4 od zera do milionera, z tym udziałem dodatku Życie Eko. I powiem wam, że świetnie się bawiłam, ale do tego stopnia świetnie, że teraz za każdym razem, jak odpalam komputer, to myślę właśnie o Simsach. I mam wrażenie, że chyba się trochę uzależniłam od tych Simsów. Muszę przystopować, żeby mieć jakieś, wiecie, wasze komentarze, wasze porady w miarę na bieżąco w odcinkach, a nie, że dopiero po 6 odcinkach macie odpowiedź, nie? Ale naprawdę, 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 mówię wam, tak się wkręciłam w tą serię, że ja sama jestem w szoku. Natomiast odnośnie tego, co mówiłam na live jeszcze, to jeszcze będę chciała wspomnieć. Trochę chaotycznie skaczę, tak mi się wydaje po tematach, ale <clears throat> na live wspomniałam o serialu i wspomniałam o filmie. Zacznijmy od serialu. Wspomniałam o serialu Jessica Jones. Oglądałam kiedyś sezon pierwszy i drugi, ale po pewnym czasie wyszedł sezon trzeci, którego nie oglądałam. I teraz właśnie chciałam go nadrobić, więc obejrzałam wszystkie sezony naraz, no bo nie pamiętałam już do końca, co się z czym je. Pamiętałam, że to chodzi o dziewczynie, która jest detektywem, ale jednocześnie jest super silna i podejmuje się różnych, różnych nietypowych spraw. I jakby pamiętałam jeszcze, że spotka jedną osobę i to tyle. <laughs> Dosłownie tyle pamiętałam z 2 sezonów z serialu, więc postanowiłam, że wiecie, wrócę, obejrzę wszystko i powiedziałam wam, że kończy się dość lipnie. Jeżeli nie chcecie spoilera, chociaż ten spoiler, no nie wiem, czy to aż taki spoiler, ale jeżeli nie chcecie spoilera, jak się kończy trzeci sezon, gdzie wydaje mi się, że czwartego już nie będzie, Zaraz powiem czemu. To teraz nie wiem, nie słuchajcie, wyciszcie sobie na jakąś minutę, może dwie. Może umówmy się tak, że zrobię taką reakcję, jak będziecie mogli się odciszyć. I słuchajcie, <laughs> motyw taki, że kończy się to w ten sposób, że ona ma już wszystkiego dość i myśli nad tym, żeby właśnie rzucić to wszystko, przestać być detektywem i wyjechać do innego miejsca. Ale dzieje się coś, nie do końca sama wiem co. Teoretycznie rozumiem, ale też no, nie będziemy wnikać w szczegóły, bo żeby wytłumaczyć wam, na czym to polegało i dlaczego w ten sposób, to trochę czasu by zajęło. A więc jest, słuchajcie, ta cała sytuacja, nie? Coś kliknęłam, nie wiem co, i teraz mam cały czas gitarę na przodzie. Jaki jest od tego skrót? A, X, dobra. I kończy się na tym, że ona ma już kupić bilet, ale w ostatniej chwili decyduje się, że nie pojedzie tam. I tak naprawdę nie wiecie, czy to się kończy na zasadzie pojedzie gdzie indziej, czy zostanie w tym mieście i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz przez chwilę nie będziecie słyszeli gry pewnie. Znalazłam serial Marvel The Defenders, gdzie okazało się, że jest tak jakby dalsza część jej losów, ale nie tylko jej losów, jeżeli chodzi o tych, wiecie, ala superbohaterów. I już tutaj myślę, że będziemy lecieć, że już tutaj dalej nie za bardzo spoileruję. No i okazało się, że tak naprawdę ta seria, póki co, bo jestem na czwartym odcinku, dzieje się w takich czasach, że albo to było między drugim a trzecim sezonem, czego nie zamierzam sprawdzać. Czemu takie wnioski? Bo dalej jest ściana rozbita, która była, w sensie jest dalej dziura w ścianie, która została naprawiona. Albo dzieją się wydarzenia teoretycznie właśnie po tym wszystkim, biorąc pod uwagę resztę osób, w jakiej są sytuacji z tego serialu. Na przykład biorąc pod uwagę losy Trish, czyli takiej ala siostry Jessiki. Więc Jeżeli poczuliście się niefajnie z takim zakończeniem, to na pewno, na pewno jest jeszcze szansa, żeby zobaczyć te losy w jakimś tam dalszym ciągu. To chciałam powiedzieć. Natomiast wspominałam też o serialu, gdzie była ta pogodynka i właśnie potwierdziłam wam, że to są Wredne dziewczyny. Serial bardzo fajny, nawet chłopacy mówią, że jest fajny, więc tutaj się nie zrażać. I jeżeli chodzi właśnie o ten serial, to słuchajcie, zarzuciłam randomowo, czy ktoś chce ze mną obejrzeć na Discordzie i oglądaliśmy wszyscy na Discordzie, śmiejąc się z tego filmu, parę scen wręcz cofając po 5 razy, gnijąc z tego, jak to wygląda. I naprawdę spędziliśmy fajnie, fajnie czas. Także jak widzicie, dzieją się również takie nietypowe, aczkolwiek bardzo, <laughs> bardzo fajne i miłe rzeczy na Discordzie. Poza rzeczami związanymi w ogóle z odcinkami. <laughs> Więc chyba warto być tam, prawda? <laughs> Jestem ciekawa, czy ktoś, kto oglądał, skomentuje pod tym filmem, jakie ma wrażenia na temat tego filmu. <laughs> Ja bardzo dawno nie oglądałam, więc niektórych scen nie pamiętałam, ale do tej pory uważam, że ta pierwsza część no naprawdę, naprawdę fajnym, śmiesznym filmem jest, mimo że z pozorów nie wydaje się być taki. I tak, wracamy do robienia tortu. <laughs> Nie mam pojęcia, czy Was to w ogóle interesuje, ale robiłam z mamą właśnie tort dla Zecika i podczas robienia tego tortu, no tak powiem Wam, że było parę takich sytuacji, że już myślałam, o, zawaliłam ten tort, no bo wiecie, ja nie jestem profesjonalistą, nie umiem piec tych tortów jakoś tak, wiecie, super estetycznie, bardziej no wyglądają te torty na zasadzie, no to widać, że ktoś zrobił z rodziny, a nie, że wiecie, że z piekarni czy coś.
Ale powiem Wam, że dość fajnie było. Mam wrażenie, że Zecik totalnie, totalnie się nie interesował tym tortem. Natomiast on jest tutaj trochę taki wybredny, stary Zecik, tak powiem to, ale praktycznie owoców nie jada. Więc był problem trochę z tym, co wcisnąć do tego tortu. Także na nadzienie poszło właśnie oprócz takiego kremu, takiego wiecie, ala śmietankowego, który jest, by the way, chcę podkreślić, dużo, dużo lżejszy niż w tych tortach kupowanych, przynajmniej w większości. Jeżeli macie pojęcie, o czym mówię, to pewnie zrozumiecie i możecie zostawić jakąś emotkę ciastka, tortu, czy co tam będziecie <laughs> mieli pod ręką w komentarzach. Natomiast to, do czego dążę, próbując Wam tutaj wytłumaczyć. Wcisnęłam, słuchajcie, brzoskwinie z puszki. Jak on mi tych brzoskwiń nie zje, to ja nie wiem, co ja zrobię, bo są i w nadzieniu, i na torcie na górze, ale za to przez to, że nie było żadnych jakichś, nie wiem, winogron, czy jakichś ananasów, czy co kto tam by chciał na tort, to przez to, że nie było większej ilości owoców, bo z tego co pamiętam do brzoskwiń aż tak bardzo nic za bardzo nie ma, chyba że nakićkałam, ale wydaje mi się, że nie ma. <laughs> No to właśnie jest dość spora ilość żelków na torcie. Więc na pewno każdy dostanie po dwa żelki, co jest, uważam, że super sprawą, oprócz tortu dwa żelki. I tak, i myślę, że wyszło dość ładnie, mimo że profesjonalistą nie jestem, że posypki trochę zabrakło, więc gdzieniegdzie tam, wiecie, prześwituje troszeczkę <laughs> ten krem na brzegach, ale wydaje mi się, że wyszło naprawdę fajnie. Jeżeli nie zapomnę podczas montowania, bo za mnie taka, wiecie, fajtłapa, i uda mi się zrobić tort, zanim pójdzie na stół, tak żeby nie było widać gości, to Wam wstawię zdjęcie, natomiast nie obiecuję. Ale tak jak mówię, nie jestem profesjonalistą, więc błagam Was, nie ciśnijcie mnie za to, że tort wygląda jak wygląda. Liczy się to, że się bardzo starałam, prawda? Prawda? Tak czekam na waszą odpowiedź i zapominam, że was tu nie ma. I nie odpowiecie mi zaraz. <laughs> Ale mam nadzieję, że potwierdzicie moje słowa w komentarzach. No i co to za urodziny bez tortu? No tort musi być. <laughs> Więc to, co chcę podsumować. Na pewno będzie dużo smaczniejszy niż kupowany, natomiast nie jestem w stanie <laughs> gwarantować, że wygląda ładnie, no. <laughs> A powiedzcie mi, co dla Was się bardziej liczy? Wygląd dania czy smak dania? Bo ja Wam powiem, że dla mnie no na pewno, zdecydowanie smak dania, aczkolwiek jestem osobą, która no szanuje sobie, jak mniej więcej danie jako tako wygląda, że to nie wygląda, jakbym jadła jedną wielką breję, papkę czy jeszcze coś tam gorszego. <laughs> Tylko jak jako tako coś sobą reprezentuje. Natomiast żeby smak miało jak najlepszy. <laughs> Także fajnie, jak to idzie tak mniej więcej w parze, natomiast podsumowanie jest takie, że no, wydaje mi się, że to, co się najbardziej liczy, to jest smak. Nie wiem. Nie wiem. Ciężko mi zdecydować, tym bardziej jeżeli mówimy teraz o torcie, a nie na przykład o spaghetti czy jakimś tam innym daniu. <laughs> No ale jestem ciekawa waszych opinii na ten temat. Czy liczy się dla Was, żeby ten tort był fajny, w miarę przyzwoitej ilości, a nie, że dostaniecie cienki plasterek? Czy raczej wolicie kupowane, żeby wyglądało ładnie, profesjonalnie, udekorowane i tak dalej? W ogóle, jeżeli ktoś ma jakieś takie... Ja cały czas zapominam, jak to się nazywa, ale wiecie, tak piping, że wkładacie krem, macie takie końcóweczki, które robią wam kwiatuszki. Jeżeli ktoś zna się na tym i poleca mi jakiejś konkretnej firmy taki ala zestawik, żeby, nie wiem, móc zrobić różyczkę i liścia i po prostu kręciołka. <laughs> Ojeju, widać, jak się znam na tym. <laughs> To zostawcie mi w komentarzach nazwy i informacje, bo naprawdę mi się coś takiego by przydało. I nie ukrywam, że chciałabym coś takiego posiadać w domu. Mieszkamy tutaj dopiero od roku, więc na przykład teraz mama musiała przyjść ze swoim naczyniem do mierzenia, bo nawet miarki nie mamy.
I wszystkie moje przepisy wyglądają na zasadzie 200 ml albo szklanki. Tak. Tu jest 500, czyli muszę dodać całą szklankę i całą szklankę i pół szklanki, czyli 2,5 szklanki, tak na oko, to będzie te 500 ml. <laughs> Tak wyglądają, słuchajcie, <laughs> obecnie moja sztuka gotowania albo na oko, albo na szklanki. <laughs> Ale no cóż, wychodzi smacznie, więc narzekać nie można, nie? <laughs> Ale mówię, przydałoby mi się coś takiego dekoracyjnego, bo miarka miarką i miarkę to wydaje mi się, że nie problem kupić, ale taki zestaw, żeby końcówki nie odpadały i nie wpadały właśnie w kawałek ciasta, który akurat dekorujecie. Tak mówię z doświadczenia, <laughs> żeby to się trzymało podczas jednak nakładania tego kremu w odpowiednie tam kształty układania, dekorowania. O, tego słowa mi brakowało. Podczas dekorowania, żeby to się trzymało, a nie, że nagle końcówkę mam w torcie. Jeżeli właśnie znacie takie dobre, nie wiem jak to się nazywa, ale do dekorowania, jeżeli znacie to dobrej firmy, co się trzyma, to polecajcie. <laughs> I tak, jak widzicie, dość, dość dużo gadania, ale mamy 32 level. Co to oznacza? Oznacza to, że nie powinniśmy mieć przez najbliższe parę questów problemu z dobijaniem levela, bo jeżeli chodzi o questa, to trzeba było dobić 29 level. Specjalnie na live dobiliśmy 30, żeby było trochę zapachu. Zapasu, a nie zapachu. Brawo ja! <laughs> No ale tak, żeby było trochę zapasu. I jak widzicie, mamy 32. Zaraz zobaczymy, na który level mamy questa i ile już mamy czasu, jeżeli chodzi o odcinek. Ale tak, jak ten gościu pompki robił? Musi to mieć jako pewnie pozę, jak długo nie ten, długo się nie rusza. Jeżeli dobrze kojarzę. Dobra. A więc... Ojeju, nie tu. To była pierwsza. <laughs> A więc level nie pokazuje, jaki trzeba mieć, ale posiadamy.
Natomiast mamy 23 minuty, jeżeli chodzi o odcinek, także pozwólcie, że w tym momencie już go zakończę. Kolejne questy zrobimy w następnym odcineczku. Przy okazji pozbieram dodatkowe questy, bo widzę, że jeszcze gdzieś został wykrzyknik nieodebrany quest dodatkowy. I cóż, widzimy się w przyszłym odcinku. I już nie mogę się doczekać waszych komentarzy, bo dość sporo <laughs> was pytałam. Pytałam was o to, czy zdarza wam się coś takiego zepsuć u siebie w domu, albo czy zepsuliście kiedyś u kogoś i co zrobiliście, żeby to ukryć, czy się przyznaliście po prostu. <laughs> Pytałam was właśnie o te rzeczy do dekorowania. To się chyba nawet nazywa jakieś rosyjskie końcówki, chyba. Nie wiem, mogę teraz plątać. I pytałam was, co jest was ważniejsze. Smak czy wygląd <laughs> dania. I tak, przypominam, że jeżeli ktoś chce w kolejnym odcinku wylądować w pozdrowionkach, no to zostawcie komentarz, hashtag dzwoneczek. To na tyle. Trzymajcie się ciepło. Bye bye!